Było Halloween. Nazywam się Alan. Mieszkam dalej w USA na Florydzie i już jest Halloween i byłem z kolegą się przejść do sklepu, żeby kupić stroje, bo na drugi dzień chcieliśmy się zbierać cukierki i poszliśmy do sklepu, kupiliśmy strój sobie, ja kupiłem sobie wampira, a mój kolega dyni. I minął ten dzień, poszliśmy na drugi dzień na Halloween wieczorem. Mówiliśmy się, że będziemy mieli zakład, kto będziemy mieli zakład o to, kto najwięcej uzbiera cukierków. Mój kolega powiedział: dobra. Zaczęliśmy chodzić zbierać i poszłem odwiedzić jakiś dom i jakaś otwarła ten drzwi jakaś starsza pani i powiedziała cukierek albo psikus i zapytała i włożyła mi jakiś worek i powiedziała, że tam są jakieś dobre słodycze. I pomyślałem, że pewnie dała więcej, więc szybko poszłem do kolejnego domu i tak zbieraliśmy, zbieraliśmy. Mój kolega pozbierał trochę więcej ode mnie, ale nie byłem zły, bo każdemu się zdarza mniej, jak czasami w ogóle się nie uzbiera. I otworzyłem ten worek z ciekawości, był czarny i zobaczyłem tam donaty dwa i spróbowałem go i zwymiotowałem, bo jak zobaczyłem, co tam w środku było, to była krew z szczątkami tyci kości. Nie wiem, czy to był ptaka, czy czego, ale nie pamiętam dokładnie, to było jakieś rok temu, ale do tej pory pamiętam ten incydent. I jak wszystko opowiedziałem później poszedłem do domu, wszystko opowiedziałem mojej mamie, to w to nie uwierzyła, ale dała mi karę i już więcej nie poszłem na Halloween. Trochę niesprawiedliwe to, ale mam już 20 lat i pamiętam do tej pory to zdarzenie. I jestem tego ciekawy, jakbym zjadł tego więcej, albo jakby jeszcze było coś innego, to co by było ze mną, gdybym to zjadł.